Mój królu, przynoszę wieści z północy. Wikingowie Narlindir znów wyruszyli. Atakują z obozów wzdłuż fiordów Narfang. Znam te tereny. Jedna z baz wikingów leży na zachód stąd, na drugim brzegu rzeki. Jest dobrze chroniona, ale wielu wikingów będzie poza nią, kiedy dotrzemy. Powinniśmy wylądować na wybrzeżu Ingvar, na południe od głównych fiordów i założyć bazę. Kiedy już założymy bazę, powinniśmy być w stanie stawić czoła wikingom i znaleźć sposób, by powstrzymać ich najazdy. Lokalna wioska zwana Brek leży gdzieś na północy. Jest zamieszkała przez plemię wikingów, którzy mogą nam pomóc. Prosta to sprawa – przegonić tych ludzi północy i połączyć tę ziemię z waszymi. Poślijcie mnie jako agenta.
Witam, witam, z tej strony Vacus. Dzisiaj kolejny odcinek The Settlers Narodziny Imperium, już czwarta misja przed nami. W ostatniej pokonaliśmy, albo raczej schwytaliśmy Barona. Dołączyła do nas Kestral. I teraz pytanie, co ty możesz, co ty potrafisz?
Wiem, jak sprawić, aby osadnicy płacili więcej poborcom podatków. Mogę zabrać zarobki z pobliskiego budynku i nikt mnie nie zauważy.
No tak, nie przyda się, no. Chyba znowu będzie Eliasz.
To niepokojące. Po Halli wikingowie powinni byli się nasycić. Wyczuwam obcą rękę w tej grze.
Hali? Hali? Czemu wcześniej lektor czytał Charlie? Bo Charlie? Charlie? Nie, Charlie chyba czytał. Teraz Hali? Nie wiem. Ale tak czy inaczej biorę chyba Eliasza. Będzie najlepszy. Rozpocznijmy. Musimy założyć własną bazę w Narfangu. Narfangu. Będziemy wtedy mogli nawiązać kontakt z wioską Brek, by dowiedzieć się, czemu wikingowie najeżdżają na nasze wybrzeża. Dowiedzmy się.
Ruszajmy szlakiem do wioski zwanej Brek. Może znajdziemy tam kogoś przyjaznego.
Widzę od razu, że tutaj będzie jedzonko z rybek. Dużo rybek, mało innego jedzenia chyba. No ale się przekonamy zaraz w 100%. Żeby potem nie było problemu. W razie czego już wrzucę z 3 rybki. I do zbierania, i do przetwarzania w sumie chyba też.
To niech ktoś robi jakieś też ubranka. No i więcej drewna. Drewna, drewna, jeszcze raz drewna. Przyda się dużo drewna. A my musimy biec, tak? Ruszajmy. Szlakiem. Czy to się opłaca już ulepszyć? Chyba jeszcze nie. Na razie na spokojnie. To się wszystko buduje. Bardzo dobrze. Niech budują. Co tu znalazłeś? Spalone wszystko. Super.
Tak.
Tu mamy kamień, mamy reniferki. Reniferki! Okej. Okej.
Wedle życzenia.
Przydadzą się.
Jak rozkażesz.
Żelazo, ważna sprawa.
Rzecz jasna.
Bardzo się przyda. Dalej, co tu mamy? Już tu widzę, będzie wioska tam, tutaj. Krowy. I fiordy. Właśnie, jak fiordy tu u nas wyglądają tak samo ostro? No tak, śmiesznie. Na południe od głównych fiordów. No okej.
Jak rozkażesz.
Tu już jest przeciwników, a tu jest wioska.
Natychmiast.
Witaj, nieznajomy. Przemawiam w imieniu mojego ludu, a przynajmniej w imieniu części.
Witam. <laughs> Jaka bieda.
Nie jesteś jedynym obcym na tych ziemiach. Przebywał tu ambasador z dalekiego południa, ale został pojmany przez wrogiego rycerza.
O, super. Chyba wiem, co to za ambasador.
Ale to w tej chwili ma małe znaczenie.
No jak to?
Najważniejsza jest zdolność dowodzenia, tak? Wróć, kiedy zostaniesz baronem Narfang, a wtedy porozmawiamy.
Phi. Baronem Narfang. Też mi coś. Kolejny, co ma wymagania. Najpierw baron, potem będziemy gadać. Jesteś za niski rangą.
Do ataku!
Super. Ja też ci tak powiem.
Zostałem zaatakowany.
Jesteście za niscy. Jesteście grubi, niscy i w ogóle jesteście rasistami.
Na twój rozkaz.
<laughs>
Jak rozkażesz. Jesteśmy w drodze.
Tylko na kasę lecą i na popularność. Jak większość teraz. Frajerzy, kurde. Dobra, to trzeba przedłużyć, znaczy przyspieszyć troszeczkę czas. Bo drewno muszę pozbierać i ja dopóki nie pozbierają drewna, to nie mogę nic zrobić, no. To ulepszymy, żeby szybciej zbierali to drewno. Tu jest jakieś przejście w ogóle.
Rzecz jasna.
Sprawdźmy to. Co tu się dzieje? Tu jest kolejne żelazo. W razie czego by było nam potrzebne do wojska.
Jesteśmy w drodze.
Dobrze wiedzieć.
Tak. Nie poddawać się!
Bij ich. Tak. Dasz radę jeszcze jednego ubić, czy nie dasz rady? O, udało się.
Muszę cofnąć się do zamku.
O, padłeś, ale przynajmniej dwóch ubiłeś. <laughs> Tyle dobrego. Dobra. Możemy teraz ulepszać. No z trzech rybek to raczej trzech na trzecim poziomie to się przyda zrobić.
Ale mogę chyba już pójść też zdobyć terytorium.
Jesteśmy w drodze.
340 kasy mamy, 400. Ej, to na spokojnie. Na spokojnie. To coś blisko tu zrobiłem. Na granicy samej. Dobrze. Czy będę mógł od razu kolejne złapać? Czy to będzie to jakieś drogie strasznie?
Tak.
Nie, 200 tylko. To też ładuję od razu drugie.
Zajęliśmy nowe terytorium.
Superancko. Tu w ogóle możemy zrobić jakiś szlak. Tak trochę lipa jest. O, no i super. Kamień. To jest ważna sprawa. Trzeba zrobić budki z kamieniem.
Zajęliśmy nowe terytorium.
Bum, bum, bum. Żeby szybciej biegali. Do reniferków też tutaj się przyda zrobić teraz dróżkę. Bum. Chyba że stąd zrobimy jakąś taką poboczną. Tak o. Czy mogli sobie chodzić tędy i tędy? No i żelazo, żelazo, żelazo. To się przyda bardzo. Tylko nie wiem, czy będzie tutaj potrzebne dużo wojska, czy nie.
Rzecz jasna.
Dobrze, czyli tak, ty nic tu nie masz do zaoferowania.
Tak.
Na razie masz mnie w dupie. Ulepszę sobie zamek i coś jeszcze. Nie, już będę mógł mieć drugi poziom, super. Tu już na trzecim ulepszeniu, tutaj też damy na trzeci, to też damy wyżej. Czy w ogóle tu się kończy zima? Kończy się. Tu na bardzo długo mamy czasu po tym, jak się skończy.
Wydaje mi się, że masz godność z moim imieniem.
Dobrze. Bardzo dobrze. Zbudujemy tutaj w takim razie troszeczkę pól uprawnych. Zrobić razy dwa. No to będzie dosyć sporo jedzenia z tego. Zróbmy. Nawet jak będzie więcej, to nawet lepiej. Nie zmarnuje się. Dobrze.
Odrobina wdzięczności pomaga. Dużo wdzięczności pomaga dużo bardziej.
Fajnie. Weź tutaj zadzwoń dzwonkiem. Niech ludzie przyjdą, pocieszą się, podadzą trochę pieniędzy. Porozdają, raczej oni podadzą. <laughs> Podadzą na tacę. Ulepszenie, dobra. Tutaj zbudujmy jakiegoś drwala. Ulepszmy trochę kopalni żelaza. I tu kolejny drwal, niech się robi. Ulepszmy to. Tutaj drwal jest, to jest wszystko na trzeci. Brakuje rybek, dobrze, rozumiem. Tutaj są krowy, krowy mogą nam pomóc też w jedzonku.
Jak rozkażesz.
No, jedzonka mamy mało bardzo. I jak przyjdziesz, to chyba będziesz musiał odpalić swoją zdolność.
Przyniosłem jedzenie.
Ktoś przyjdzie? Ktoś będzie chciał?
Dość, by się podzielić.
Raz, dwa. Dwóch tylko? Trzy. Cztery. Tylko czterech. No dobra. No. Lepsze czterech niż zero.
Ciężko dla ciebie pracowałem. Doceniam nową godność.
No mam nadzieję, kurde. Niedużo osób dostaje taką godność. I to jeszcze ode mnie.
Zajęliśmy nowe terytorium.
Super. Czy hodowla bydła jak postawię? O, nie postawię, żartowałem. Najpierw trzeba katedrę rozbudować.
Rolnik nie ma pola uprawnego.
Oj, będzie miał zaraz. Macie 5 pól, jest was dwóch rolników, to jeszcze jedno mogę dorzucić tutaj. O, zmieściło się, super. Tak trochę biednie wygląda na razie ta moja osada.
Nasz magazyn jest pełen.
Zrobimy wojsko tutaj. Albo raczej po prostu ten koszary. Koszary zbrojnych, warsztat miecznika. Miecznik. Na razie się nie przyda tutaj chyba za dużo tego. Czy jeden gość od tego, od ubranek nam się sprzeda jeszcze? Bo tak to jednego byśmy mieli, tylko to chyba nie starczy. A, i mamy pełny magazyn, dobrze wiedzieć, to sobie ulepszymy magazyn.
Nasz magazyn jest pełen.
No, zauważyłem to sobie teraz. Dzięki bardzo za informację. I pytanie też drugie. Czy jak postawię tutaj, postawię tak, to bydło pójdzie? Pójdzie, super. Nie będzie musiał zapierdzielać pół mapy. Tyle dobrego.
Hodowca bydła nie ma już bydła.
Jak już, jak jeszcze nawet nie miał ani razu. A i tam tak będziesz gadać głupoty. Jak zwykle. Zrobimy tu jakąś fajną dróżkę. No dawno nie robiłem dróżek. O, mogę zrobić. O, jest super. O, dookoła tego domku. Why not? Dobra, do tego not. Dobra, i tak jest lepiej niż miałoby być wcześniej, bez niczego. Raz, dwa. Jakaś taka dzielnica tu będzie. <laughs> No może jeszcze dajmy tutaj. Raz, dwa, jakieś drzewko. O, już nie ma drzewka. Dobrze. Musicie pozbierać dużo rzeczy. Dużo miotełek. W tym czasie mogę zrobić dwa oddziały. Dwa bataliony to jest chyba, tak? Zbrojni mogą podpalać budynki. Dzięki. Dzięki za info. Czy nie mogę walczyć?
Jesteśmy w drodze.
Niestety. Nie. No, no, no. Nie wolno mi walczyć. Oni mogą tylko podpalać budynki.
W sumie czy ja mogę... Czy mogę spalić im ten twój posterunek?
To uczciwa wymiana. Ja cię wspieram, a ty mnie awansujesz.
Kasa. Dobrze, kasa. Tutaj ulepszmy to jeszcze. Już się zaawansuję. Zaraz. Spokojnie, chłopie. Nie martw się aż tak bardzo. Tutaj możemy dać też jakiegoś kolegę. Żeby jakkolwiek to tylko jeszcze wyglądało, to będzie dobrze.
Odrobina wdzięczności pomaga.
Wiem.
Dużo wdzięczności pomaga dużo bardziej.
To bardzo dobrze. To niech pomaga. Raz, dwa. Dobra. Superancko. Jesteś tutaj? Jesteś. Bardzo dobrze.
Zostałem awansowany.
Cieszmy się.
Niech zyski spływają.
Niech zyski spływają. Tak jest.
Z dumą nosisz swą godność, przyjacielu.
Ba.
Może uda ci się uwolnić południowca ambasadora z więzienia.
Może.
Jego porywacza nazywa się Szkarłatna Sabat.
Może na pewno.
Ona jest rycerzem odpowiedzialnym za ostatnie napaści na twoich ludzi.
O! Szkarłatna Sabat.
Musisz znaleźć sposób, aby dowiedzieć się, gdzie przetrzymuje ona ambasadora z południa.
21?
Ta informacja znajduje się w mieście Kyrkasur. Użyj swoich łuczników, aby oczyścić drogę, ale wróć, abyśmy mogli wysłać szpiega.
Tak jest. Jasne. Czyli jednak trzeba rozstrzelać.
Jak rozkażesz.
Nie wystarczy spalić, ale trzeba też rozstrzelać chyba. Dobra. Czy ja tu mogę jeszcze... W tej misji nie jest już możliwe. Magazyn. Jak tutaj kamieniarz 90. Jest ok. Starczy przynajmniej jeszcze na katedrę. Na ten jakiś mur. To tyle dobrego. Tutaj tak kurde pusto jest. Postawiłbym coś. Ojoj. Nikt nic nie widział. To jest kolumna, upiększa miasto, pawilon, statua rodziny. Rodzina jest najważniejsza, tak jest. <laughs> No. Takie miejsce, że można by było tutaj coś postawić. Taki pawilon, o, proszę bardzo. Stać mnie. Jestem bogaty. Przyjechałem tutaj z wielkiego miasta, ze stolicy tak naprawdę. Chyba ze stolicy. No w sumie w stolicy zaczynaliśmy, jak dobrze kojarzę.
Rzecz jasna.
To więcej łuczników tu się przyda nam. Tak jak wcześniej też.
A.
Mówię, łucznicy są uniwersalni bardzo. Mogą podpalać budynki, działają lepiej z wyższych pozycji oraz murów. O, no. Na przykład tego też nie wiedziałem.
Tak, panie.
Bardzo dobrze wiedzieć.
Jedzenia mamy sporo, tutaj ubranek też dosyć mamy w miarę. Dobra. Ulepszymy katedrę chyba. To już będzie na tyle z ulepszeń tych głównych budynków. Koniec, pobalowali, to teraz do roboty. W poniedziałek rano. Tak jest, w niedzielę się balowało. Teraz trzeba do roboty zapierdzielać. I jeszcze pójdziecie na mszę przy okazji, bo trzeba to poświęcić całą tą katedrę na nowo. Jen, jak się zapełniło wszystko od razu. To tylko 30, ale mało. Niedobrze. Bym zrobił tak, żeby byli bogaci trochę. Będą szczęśliwi chyba też. No, a po kościele impreza. Bawmy się. Dobrze, bardzo dobrze. Bardzo się cieszę. Moi żołnierze są silniejsi teraz.
Wedle życzenia.
Mam większe morale.
Do ataku!
Zróbmy to.
W kamieniołomie wkrótce wyczerpią się zasoby
Jak rozkaz.
Rozstrzelani.
kamienia.
Bardzo dobrze.
Wedle życzenia.
Ten posterunek udało się oczyścić bez przyciągania zbytniej uwagi. Zajmijmy się kolejnym.
Tak jest. A jaj, kapitanie.
Zajęliśmy nowe terytorium. Rzecz jasna.
Rozstrzelać.
Natychmiast.
Wy się bawcie.
Ten posterunek udało się oczyścić bez przyciągania zbytniej uwagi.
Limit żołnierzy wyczerpany. No dobra, no.
Zajmijmy się kolejnym.
Rzecz jasna.
Przejmij to.
Zajęliśmy nowe terytorium.
Bardzo dobrze. To jest więcej tych jelonków, więc się przyda zawsze.
Rolnik nie ma pola uprawnego.
Czy to mogę jakoś... Mogę niby? Jakkolwiek to złapać. A co, to jest jeszcze szybciej się biegnie? Nieco szybciej, znacznie szybciej na ulicach. Dobra. Zróbmy ulicę w takim razie. Kurde. Niech biegną.
W kamieniołomie wyczerpały się zasoby kamienia.
Niech biegają.
Kamieniarz nie może znaleźć kamienia.
Jak ty tutaj biegniesz?
Jesteśmy w drodze.
Biegniesz tędy? A ty pobiegniesz normalnie tutaj trasą, bo jest dla ciebie szybciej. No dobra, byśmy tak pobiec.
Tak, panie. Na twój rozkaz.
Też pobiegniesz.
Na twój rozkaz. Tak.
Aha, ty pójdziesz. Aha, okej, rozumiem. Kurde. Wybaczcie. Ja bym zrobił w takim razie coś tego typu.
O, takie autostradę,
Kamieniarz nie może znaleźć kamienia.
żeby można było biegać jak się chce, którędy się chce i tak dalej, i tak dalej.
W kopalni żelaza wkrótce skończą się złoża.
Autostrada. Proszę bardzo. No bardzo fajnie.
Rzecz jasna.
Autostrada jak trzeba. 7. Czemu 7? A, bo jest pewnie... Dobra. Rozumiem. Bo jest 6 żołnierzy i posterunek. <clears throat> Rozumiem, rozumiem. Wszyscy są na fulla? Wszyscy są na fulla.
Natychmiast.
Dobrze.
Wedle życzenia.
Przemijcie to też.
Wedle życzenia.
Dobra, coś tu jeszcze jest do przejęcia?
Kamieniarz nie może znaleźć kamienia.
A, złodziejaszek.
Teraz teren jest czysty. Doskonale.
No dobrze, zróbmy to.
Użyczę ci złodzieja, który może zdobyć informację, gdzie przetrzymywany jest ambasador.
Ach, łyk herbatki.
Ten posterunek udało się oczyścić bez przyciągania zbytniej uwagi.
Chodź tu, złodzieju.
Zajmijmy się kolejnym.
Mogę tutaj przekraść?
Damy ci złodzieja. Będzie on w stanie zakraść się do magazynu wroga i dowiedzieć się, gdzie zakładnik jest przetrzymywany.
Dobrze, bardzo się cieszę.
Rzecz jasna.
Musisz doprowadzić złodzieja do magazynu w Kyrkasund tak, aby nie zauważyły go jednostki wojskowe.
Nie wiem, zajmijmy. O. Pieniądze.
Tak, mój panie. Atakują nas!
Zrobi się. Co? Co nas atakuje?
Na twój rozkaz.
Zajęliśmy nowe terytorium.
Co tam się stało?
Jesteśmy w drodze.
Halo. Właśnie, stój. Tu możesz mieć drugie. Więc cię nawet ulepszę. Żeby coś tam się działo. Coś tam się działo, działo, działo. Dobra. Czy coś tu jeszcze można pokombinować? Czy niezbyt?
Jak rozkażesz.
Wybaczcie, mogłoby troszeczkę was zaboleć uszy.
Na twój rozkaz. Kamieniarz nie może znaleźć kamienia. Na twój rozkaz.
Czemu tu mogę ich rozstrzelać stąd?
Jak rozkażesz.
<laughs> Dobra, ty idziesz do tyłu.
Jesteśmy w drodze.
Oczywiście.
A tutaj was trzeba się pozbyć troszkę.
Jesteśmy w drodze. Rzecz jasna. Jesteśmy w drodze. Do szarży!
Pozabijać.
Nie, mój panie. Do szarży!
Jak nie, mój panie, jak nie, jak tak. Dobrze.
Wedle życzenia. Tak, mój panie.
Trzeba tutaj podejść.
Rzecz jasna. Zajęliśmy nowe terytorium.
To jest śmieszne po prostu, że tu mogę
Tak. Do szarży!
im spalić to
Jasna. Tak.
w międzyczasie.
Walczyć dalej! Tak, mój panie.
Jest pięknie.
Atakują nas! Jesteśmy w drodze.
Do szarży! Do szarży!
Zajęliśmy nowe terytorium.
Rozbić ich. Dobrze.
W kopalni żelaza skończyły się złoża. Na twój rozkaz.
Kto nas tutaj atakuje?
Kamieniarz nie może znaleźć kamienia.
Dobrze. Kamieniarz, wyjazd robisz, ale ktoś nas tutaj cały czas atakuje. A tutaj to nas atakuje.
Natychmiast, mój panie.
Wilku. Jeden wilku? Tylko jeden? Taki problem robi? No cóż, no nic na to nie poradzę.
Mówi się trudno. Płynie się dalej.
Wydobywca żelaza nie może znaleźć żelaza.
Trzeba zrobić autostradę. Kolejną. Bęk. Czy ja mogę to zrobić? Mogę zrobić przez wodę. Kurde. Autostrada przez wodę. Tak jest. Czy to znaczy, że tutaj też mogę? Nie, chyba tylko na... Okej. A, rozumiem.
Może uda ci się znaleźć skrót przez zamarzniętą rzekę Kyrkasund.
Może mi się uda. Ale też mogę
Wydobywca
Jak
na siłę
żelaza nie może
rozkażesz.
tam podejść.
znaleźć żelaza.
W drodze. Oczywiście.
Bez ciebie.
Rzecz jasna. Na twój rozkaz.
A, bo ja mogę tutaj w ogóle ich chyba spalić, mi się wydaje. Dobrze kojarzę. Co nie?
Pełen szturm! Jesteśmy w drodze. Pełen szturm!
Do ataku!
Spalić tu ze 3 palisady najlepiej. Niech się pali wszystko.
Nie poddawać się! Skończyła nam się amunicja!
Walczyć dalej!
To idź się uzupełnić, no. Będziecie tak stać i patrzeć się.
Walczyć dalej!
Walczyć dalej! Na front!
Wy też idźcie.
Jak rozkażesz.
Kto tu jeszcze jest na fullu? No nie za dużo was jest na fullu.
Jesteśmy w drodze.
Natychmiast.
Nie ta. Ta czwórka. Ta czwórka, chodź tu.
Jesteśmy w drodze.
O, padła.
Jesteśmy w drodze. Tak, mój panie.
Dobra, super. Elegancko tego.
Nie poddawać się!
Spalić to.
Walczyć dalej! Jak rozkażesz.
Macie już? Zapierdzielać.
Wedle życzenia.
Podejdźcie bliżej.
Jak rozkażesz.
W sumie teraz by się Markus tutaj przydał.
Tak, mój panie.
No.
Wedle życzenia.
Do tego palenia.
Wydobywca żelaza nie może znaleźć żelaza.
Markus dobrze pali. <laughs> Nieważne jak to brzmi. Markus dobrze pali.
Do szarży!
Zabić ich po prostu. I tyle.
Jesteśmy w drodze.
<laughs>
Jesteśmy w drodze.
Rozbić ich wszystkich tam. Ile mam czasu? Jeszcze mamy 2 miesiące, to na spokojnie.
Natychmiast, mój panie.
Lecisz. Pozabijać ich.
Tak, mój panie. Nie poddawać się!
Znalazłeś swój cel. Teraz użyj rycerza, aby wykraść informacje z magazynu.
Dobra. Musisz chyba wrócić, no nie?
Teraz najważniejsze jest, aby doprowadzić złodzieja bezpiecznie do własnego zamku, aby mógł przekazać informacje.
No. Mogę tutaj to spalić?
Walczyć dalej!
Bo to nie przejdzie aż tak bardzo.
Tak, mój panie. Jesteśmy w drodze.
Wycofać wojska szybko.
Jesteśmy w drodze. Tak, mój panie.
Wydobywca żelaza nie może znaleźć żelaza.
To bardzo niedobrze, no. Powinien znaleźć.
Rzecz jasna. Jesteśmy w drodze. Jak rozkażesz.
Zapierdzielać tam.
Jak rozkażesz.
Ile mam jeszcze czasu?
Jak rozkażesz.
No trochę więcej niż potrzebuję.
Do szarży!
Czy jak spalę, to wygram czy przegram?
Do ataku!
Ha!
O!
Udało ci się uwolnić południowca, ale nie na wiele ci się to zda.
<laughs>
Wkrótce znów się spotkamy.
Spaliłem ich wszystkich. Siła jest zawsze dobra.
Jesteś odpowiedzialny i można ci ufać, o rycerzu. Ty i twoi ludzie jesteście tu zawsze mile widziani.
O, dziękuję, dziękuję.
Przybyłem tu szukać sojuszników w walce z władcą Szkarłatnej Sabat, Czerwonym Księciem.
Mhm.
Jednak wpadłem w jej zasadzkę i zostałem pojmany.
Niedobrze.
Agitowała ona wikingów z Narlindir na rzecz swojego księcia. Tylko zjednoczeni możemy stawić czoła zagrożeniu ze strony Czerwonego Księcia.
No, z tobą sam sobie poradzę.
Pozwól mi dołączyć do twej kompanii, a razem uda nam się ocalić nasze ludy.
Pamiętam, że Hakim Abdalsar był chyba najbardziej i najczęściej, najbardziej lubianym i najczęściej wybieranym bohaterem, jak zawsze grałem. Ale się przynajmniej tu się więcej ludzi cieszy. Tu jest mała wioska, tu jest na krzyż 6 domów, tam było całe miasto, a tu się cieszy więcej ludzi. Nawet kurczak się cieszy, proszę bardzo, tutaj mamy kurczoka. O, nawet kasę ktoś zarzucił. Mieszek poleciał. Dobrze. No to tak, dziękuję wam dzisiaj za oglądanie już czwartego odcinka. Czwartego. Lecimy dalej. No to co? Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Cześć i bye!